Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie krótki informacyjny film związany z Overwatchem. W dniu wczorajszym, to znaczy 5 kwietnia, dostaliśmy nową aktualizację, w której dostaliśmy bardzo, bardzo dużo skórek legendarnych i dzisiaj będę chciał Wam je pokazać. Przyjrzymy ogólnie wszystkie skórki legendarne, powiem Wam, które są nowe i oprócz tego szybciutko jeszcze też troszeczkę powiem, co ciekawego dostaliśmy w nowej aktualizacji. Więc może zacznijmy od tego typu informacji, że oprócz trybu rozgrywki szybka gra, która była praktycznie używana przez wszystkich cały czas, dostaliśmy jeszcze coś takiego jak rywalizacja. Walcz z innymi graczami i awansuj w rankingu, więc mamy oficjalnie już coś w rodzaju sezonu, coś w rodzaju rankingu. Będziemy mogli uczestniczyć w rywalizacji pomiędzy innymi graczami i będziemy wspinać się w rankingu, otrzymywać nowe poziomy i tak dalej, i tak dalej. I do tej rozgrywki można wejść w teamie 2, 3, 5, 6 osobowym, albo można wejść solo. Ogólnie już próbowałem ten tryb, praktycznie wygląda identycznie jak szybka gra, ale dostajemy punkty związane właśnie z całą rozgrywką rankingową. Rozegrałem dwa mecze, nie do końca byłem zadowolony z tych meczy. Nie ze względu na to, że jakoś tam źle grałem, bo grałem ogólnie w porządku, ale na przykład w teamie przeciwnym dostałem osoby, ja jestem w tym momencie na 37 poziomie, może tego nie widać, bo jest zasłonięte przez kamerkę, ale jestem na 37 poziomie, ale dostałem osoby, które miały poziom już 200 któryś tam. Dużo osób było z jedną gwiazdką. Jedna gwiazdka to znaczy, że ktoś już jest, poczekajcie, nie, to jest jedna gwiazdka to jest 200 poziom, a miałem nawet w przeciwnym teamie miałem gwiazdki z przeciwników z dwoma gwiazdkami, więc nawet z 300 poziomem już ludzie dali radę wbić 300 poziom w tej grze, więc praktycznie w pierwszej rozgrywce, gdzie atakowaliśmy, to nas roznieśli, praktycznie nie zajęliśmy nawet pierwszego punktu. W drugiej rozgrywce nawet wytrzymaliśmy do półtorej minuty do samego końca, więc całkiem, całkiem było nieźle. Ale ogólnie powiem Wam w ten sposób, że moje pierwsze wrażenia były takie, że powinno być bardziej dostosowane do poziomu gracza, a tutaj trafiliśmy na taką drużynę, która nas totalnie rozwaliła. Dobra, może przejdźmy do skórek legendarnych.
Może po kolei zobaczymy wszystkie skórki dla tych osób, które jeszcze nie mają dostępu. A ogólnie to będzie taka najfajniejsza rzecz, którą będzie można zdobyć w właśnie Overwatchu. Emotki, skórki, pozy. Tego będziemy szukać przy otwieraniu skrzynek. Niedługo już następne otwieranie skrzynek, tylko muszę zebrać parę skrzyneczek i teraz tak. Tutaj mamy Bastiona. Bardzo lubię tą postać. Antykobot. Tak wygląda ta skóreczka. Jak zbierzemy sobie 1000 punkcików w grze, to możemy sobie wtedy kupić tego typu skórkę. Tu mamy drewnobota. No i to jest nowa skóreczka. Bastion, poczekajcie, bo będę sobie zerkał tutaj. Tak. To jest nowa skórka. Proszę bardzo, wygląda kozacko, jakby taka zardzewiała. Ta skóreczka już była, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba ta skórka. No i tutaj mamy roślinny. To jest skórka, którą dostaniemy, jeżeli zakupimy wersję Origin, tą troszeczkę droższą Overwatcha. Okay. Lecimy dalej. D.Va dostała dwie skórki legendarne. Poczekajcie, jakie ona skórki dostała? June Bounty Server. No, to akurat ma po angielsku. Tej chyba skórki nie było. Wygląda bardzo, bardzo ładnie. Jest świetna. Ta skórka, ta chyba już była. No i czasami widzicie, tutaj tak naprawdę różni się kolorem. Ta już była na pewno. To jest taki total mech. No i tej nie było. Ta wygląda kozacko. Ogólnie te skórki czasami są całkiem inne, a czasami różnią się tylko jakimiś detalami, szczegółami. No. Pharah, proszę bardzo. Ta skóreczka już była. Ogólnie jest fajna. Pharah dostała... Tutaj mamy, to jest chyba nowy kolorek. I ta jest kozacka skórka. I ta jest na 100% nowa, taka indiańska. Wygląda naprawdę świetnie. A tą skórkę dostaniemy właśnie jak kupimy wersję Origin.
Lecimy dalej. Genji. Genji nareszcie dostał legendarną skórkę, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Ja mam takiego Genjiego, bardzo mi się podoba ta skórka. W ogóle sam Genji jest kociarski. Ta skóreczka. I tu mamy taką skórkę. To jest ta nowa skórka. To jest chyba młody Genji. Wróbel. Bardzo fajna, bardzo ładna. Elegancka. Nareszcie, bo Genji jako jedna z niewielu postaci w Overwatchu nie miał w ogóle legendarnych skórek. Dobrze. Hanzo. Zobaczmy. Młody Hanzo. Fajnie, fajnie. Młody mistrz. Świetnie wyglądają. No i biały wilk. Elegancka skórka. I samotny wilk. Biały wilk chyba bardziej mi się podoba. Ładne, ładne skórki ma. Dobra. Lúcio także dostał nową, świeżutką skóreczkę. Żaba już była. Ta jest bardzo fajna. Taka futurystyczna. DJ Żaba. Taki złoty. Ten pierwszy chyba mi się bardziej podoba. No i tutaj mamy dwie nowe skórki dla Lucia. Proszę bardzo, taka skóreczka. Szału nie ma. Ta już troszeczkę lepsza. Ale też nie jest jakaś super hiper. No ale dobra. Łaska. Proszę bardzo. Do łaski mam właśnie tą legendarną skóreczkę. Bardzo ładna. Tu jest nowa skórka. Chociaż ja nie wiem, czy ona już wcześniej nie było. Poczekajcie, niech zobaczę. Nie, łaska teraz w tej aktualizacji nie dostała skórki. Ale ta jest bardzo fajna. Taka ala Viking. To jest też elegancka. Chociaż ta pierwsza kolorystycznie chyba bardziej mi się podobała. No i jeszcze jest ta. Ta chyba jest najładniejsza ze wszystkich skórek. Trochę podobna do tej, co ja mam. Trochę jest podobna do tej, co ja mam. Okej. Tylko tamta kolorystycznie bardziej mi pasuje. McCree. Czy McCree coś dostał? Nie, ale pokażę wam skóreczki McCree, bo ma fajne. Proszę bardzo, gentleman.
McCree naprawdę jest OP. Jak ktoś potrafi nim dobrze grać, to robi bardzo duży DPS. Człowiek widmo. Jakiś super bohater. I mściciel. Inny kolorek. To mi się kojarzy trochę z maską. Maska miał żółty strój. Z filmu oczywiście. Dobrze. Mei. Mei dostała nową skóreczkę. Do Mei mam skórkę legendarną, ratowniczka. Proszę bardzo. Elegancka skórka. Tutaj mamy strażaczkę. Też fajna, chociaż ratowniczka bardziej mi się podoba. No i tutaj mamy nową skóreczkę do Mei. Jest bardzo, bardzo fajna. Pasuje do niej, szczerze mówiąc. No i tutaj mamy w innym kolorze, takim bardziej różowawym, więc mi się ta bardziej podoba, niebieska. Mei ogólnie jest bardzo fajną postacią. Trochę ją znerfili, bo pod prawym przyciskiem mamy kolec lodu i ten kolec lodu moim zdaniem troszeczkę za wolno teraz wylatuje, wylatywał szybciej. Po prostu mogli zmniejszyć DPS tego kolca, ale teraz jakieś jest takie uczucie przy Mei, że za późno strzela. W momencie, kiedy my już to wystrzelimy, nasz przeciwnik zdąży się przemieścić, tak naprawdę bardzo ciężko się tym strzela. Dobra. Skórki dla Reinhardta. Bardzo fajne. Reinhardt ma jedne z ładniejszych skórek. Ta jest kociarska, czarna. Ta już była. Też jest bardzo ładna. No i tu mamy nową skórkę dla Reinhardta. Tak naprawdę nową kolorystykę. Tak jakby był cały w kamieniu. Świetny. Bardzo, bardzo ważna postać w rozgrywkach Reinhardt. Dobrze. Smuga. Proszę bardzo. Czy Smuga dostała nową skórkę? Nie. Okay. Tu mamy pankówę. Smuga ma bardzo ładne skórki. Tu mamy taką odrzutową smugę. Wyścigówkę. Ta jest bardzo ładna. I tutaj mamy smugę, którą dostaniemy za kupienie droższej wersji Overwatcha. Bardzo ładna skórka. Dobrze. Symmetra, proszę bardzo. To jest takie a la Star Trek. A la Star Trek. Następna skóreczka.
Nie ma szału z tą skórką, ale za to ta jest już naprawdę wypasiona, robi wrażenie. Tutaj mamy w innym kolorze. Chyba ten kolor bardziej mi pasuje. Symmetra niezła laska, jeżeli chodzi o tą grę. Dobra. Torbjörn, proszę Państwa. Harleyowiec. Świetna skórka. Tutaj mamy takiego czarnego. Szczerze mówiąc, nie wiem, gdybym miał kasę, to chyba bym sobie kupił Torbjorna, bo bardzo lubię nim grać i szczerze mówiąc nie wiem, który fajniejszy. Tutaj mamy pirata. Świetna skórka, bardzo, bardzo bogata, fajnie przygotowana. I tu mamy pirata w innym kolorze. Dobrze. Trupia Wdowa. Czy Trupia Wdowa dostała? Coś? Chyba nie. Tej aktualizacji nie dostała. Bardzo ładna skórka, tylko w tym kolorze jest lepsza. Świetna. Nie, to nie pamiętam, czy tu w rozpisce nie piszę, żeby... Nie, jest, przepraszam. Sorry, Widowmaker. Dwie nowe skórki. Ta nowa skórka jest kociarska, taka a la Assassin's Creed ostatni. Świetnie wygląda. Tutaj mamy w czarnym, w czarno-czerwona jeszcze lepiej wygląda. Piękna skórka, piękna. W ogóle Trupia Wdowa Widowmaker ma naprawdę świetne skórki. No i ta skórka jest rewelacyjna. Patrzcie, jak się rusza ten warkocz. Kolorystycznie jest bomba, super. I tą skórkę dostaniemy też za kupno wersji Origin. Dobrze. Wiepszu dostał też nowe skórki. Tak, dobrze mówię. Roadhog, tak. Dwie nowe skórki dostał. Ta skóreczka była, fajna jest, taka ala hawajska. Świetna. Wyspiarz, proszę bardzo. Bardzo ładna. Czy ta skórka była? Już nie pamiętam. Chyba jej nie było. Roadhog. Nie. Czekajcie, bo już się teraz zgubiłem. No nieważne. Ta jest bardzo ładna.
No i ta też jest fajna. Wydaje mi się, że te są nowe. Te są chyba nowe. Chociaż nie wiem. No nieważne. Bardzo ładne skórki. Winston. Winston wydaje mi się, że nie dostał żadnej skóreczki świeżej, ale pokażę wam. Marine. Nurek. Świetnie wyglądają te skórki. Odkrywca i Safari. Okay. W ogóle jedna rzecz, coś się zbagowało, bo w całej grze nie ma żołnierza. Coś musiało im pójść nie tak. W ogóle nie ma żołnierza w całej grze. Ani to w prezentacji, ani w rozgrywkach. Wykasowali żołnierza. <laughs> Znaczy na pewno go nie wyjęli z gry, no bo to by było bez sensu, bo to jest jedna z moich bardziej ulubionych postaci, ale coś pewnie przy ostatniej aktualizacji coś mi poszło nie tak i nie ma żołnierza w ogóle. Dlatego nie mogę wam go zaprezentować. Dobra, to był to. Zarya. Zobaczmy. To jest nowa skórka na Zarię. Fajna. Kociarska. Troszeczkę w innym kolorze. Ta już była. Taka pankowa. Zarya ma niezłego bicka. O, to jest tank. Dobrze. Zenyatta. Ogólnie lubię grać Zenyattą. Zenyatta ma fajne, fajne też skórki. Indyjskie. Ta jest fajna skóreczka. Naprawdę ładna. No ale te są ładniejsze chyba. Świetnie wyglądają. No i ta jest kociarska. Bardzo, bardzo ładna. Dobra, kto jeszcze nam został? Złomiarz. Złomiarz dostał nowe skórki legendarne. Znaczy ta skórka była, ale teraz jest w innym kolorze. Bardzo fajna kolorystyka. Ta już była. Taki Joker. I tej nie było. I ta jest świetna. Przypomina mi postać z Batmana. Ten zły charakter, który tak straszył.
Ho, ho, proszę bardzo, świetna, świetnie, kolorystycznie bardzo ładnie dodana, dobrana. No i tu mamy strach na wróble. Podoba mi się bardziej ten pierwszy. Dobrze. No i Żniwiarz, moja jedna z bardziej ulubionych postaci. Tutaj dostaliśmy nowy kolorek dla żniwiarza, chociaż też do końca mi nie pasuje. Wszystko mi się tutaj tak zlewa ze sobą trochę kolorystycznie. Ten kruk już był, w ogóle to mi nie pasuje. To samo co przy poprzednim, wszystko się jakby zlewa. Nie za bardzo. Znaczy sama skórka jest fajna, ale nie do końca kolorystyka. Tu mamy gości, którzy grają na gitarze. Dwóch. Bardzo ładne skóreczki. No i tu mamy agent Blackwatch Rice. I tą skórkę dostaniemy przy zakupie droższej wersji Origin. Dobra, słuchajcie. To by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o przegląd skórek legendarnych i nowych skórek legendarnych. Naprawdę zostało dodanych dość sporo przy tej aktualizacji nowej. Co jeszcze się zmieniło? W momencie, kiedy wychodzimy z gry, dostajemy mniej expa, zliczają 20 rozgrywek. Jeżeli często będziemy wychodzić, to już bez ostrzeżenia po prostu exp nam spadnie. Jeżeli nie będziemy wychodzić przez jakiś czas, to znowu nam wzrośnie. Zrobili parę ustawień technicznych, trochę zmodyfikowali niektóre mapy, Ilios, Liang Tower i Road 66. Trochę zmienili Mei i Mercy, Symmetrę i Torbjorna. Okej. No i co? To chyba by było na tyle. Trochę zmian tam w ustawieniach technicznych, jeżeli chodzi o internet. No i przede wszystkim legendarne skórki, no i rozgrywka już rankingowa. Dobra, piękne dzięki. Z góry dziękuję za wszystkie lajki. Piszcie w komentarzach, czy cieszycie się już na tą grę, czy będziecie grali w tą grę. Jeżeli tak, no to świetnie, chętnie z wami pogram. Możemy zrobić rozgrywki widzowie versus widzowie lub rozgrywki teamowe. Na pewno będę tworzył jakiś fajny team, bo będę chciał dość często grać w tą grę. Dobra, to by było na tyle. Piękne dzięki, papa i do zobaczenia w następnym odcinku z Overwatcha lub z innej gry na moim kanale. Hejka.